Udajemy się na krótki rekonesans. Zobaczymy, jak wygląda okolica. Poszukamy jakichś może bardziej dogodnych miejsc do jamy śnieżnej. Poszukamy jakichś takich naturalnych nasypów śnieżnych, gdzie tego śniegu będzie więcej, gdzie będziemy mogli zacząć drążyć jakieś korytarze.
Tam dwa są.
Cały czas szukamy jakiegoś dogodnego miejsca na jamę śnieżną. No, miejsc jest naprawdę bardzo dużo, opcji jest sporo. Możemy zrobić jakąś wykorzystać naturalne schronienie, jeśli chodzi o drzewa. Tam są takie niecki, jest sporo śniegu. Można zrobić okop, no ale chcielibyśmy zrobić jamę, także cały czas chodzimy, drałujemy. Tutaj jest taka obiecująca górka.
To mógłby być jeden z kandydatów, nie? Zobacz, to jest ewidentnie nawiane. Tu jest pewnie z pół metra i to ma z 2 metry pewnie wysokości.
Tak, całkiem fajnie. No tu też jest takie dobre miejsce, zacz. Ewentualnie na jakiś backup.
Tak.
Miejsce na jamę śnieżną znalezione. Nasz kandydat znajduje się tam. Takie naturalna górka śniegowa. Śnieg tutaj został nawiany przez wiatr. Liczymy, że tam będzie wystarczająca jego ilość, żebyśmy mogli sobie zrobić taką fajną jamkę. Oczywiście alternatywnie gdzieś będziemy szukać. Jeżeli tu się nie uda, to znajdziemy coś innego. Mamy maczetę, mamy łopatę i będziemy jechać z koksem. Oczywiście to nie wszystkie atrakcje, które zabraliśmy ze sobą. Zaraz Wam pokażę, co jeszcze mamy. Oczywiście mamy płyny nawadniające. Trzeba się dobrze nawodnić, żeby praca szła. Płyn też ma właściwości rozgrzewające i ten płyn sam przygotowałem, zbierając jeżyny po prostu w miesiącu wrześniu. I tak przewidywałem właśnie luty, marzec będzie akurat do spożycia, także zdrowie wszystkich oglądaczy i subskrybentów kanału Na Szlaku Luty. Dobre. Dobre. No.
Dobrze, że jest ta luta i oby nam pomogła tutaj się uporać, prawda, z tym zadaniem. Chyba przejdziemy do niego po prostu, tak?
Chyba przejdziemy, także lecimy kopać.
Przejdziemy. Dokładnie. Ewa Kopacz. <laughs>
Spróbujemy to zrobić w taki sposób, że wkopujemy się najpierw w głąb i później jak będzie odpowiednia głębokość, to będziemy się wkopywać w bok. Także startuję z pracą.
Powodzenia, Janeczek. Obudź mnie, jak skończysz. <laughs> Biały kamuflaż zapewnia nam ochronę przed wrogimi dronami, ale jest po prostu elementem zwykłej fanaberii, zabawy. Nic więcej. No ale po co mamy chodzić na pomarańczowo, jak wszystko jest białe dookoła, prawda? <laughs>
Co?
Po co mamy chodzić na pomarańczowo, jak wszystko jest białe dookoła?
No właśnie.
To nie jest Holandia.
Proszę bardzo. W tej chwili mamy godzinę 10:34, czyli kopiemy jakieś 34 minuty, 35. Mamy tego tyle, ale działamy tak, żeby się nie zapocić, no bo mamy cały dzień na to, więc nie chcemy się spocić. Trzeba rozkładać wysiłek w sposób równomierny, ale patrzcie, jaka ładna pogoda nam dzisiaj się trafiła, także Michael leci po drona, żeby coś tutaj nagrać, wykorzystać tą pogodę, bo jak wiemy w Beskidzie Żywieckim to ta pogoda niekoniecznie tutaj taka się będzie utrzymywać.
Wake up in the morning and I raise my weary head. I've got an old coat for a pillow, and the earth was last night's bed. I don't know where I'm going, only God knows where I've been. I'm a devil on the run, a six-gun lover, a candle in the wind. Yeah! When you're brought into this world, well, they say you're born with sin. Well, at least they gave me something I didn't have to steal or have to win. Well, they tell me that I'm wanted. Yeah, I'm a wanted man. I'm a goat in your stable. I'm what Cain was to Abel. Mr. Catch Me If You Can. I'm going down in a blaze of glory. Take me now, but know the truth. I'm going out in a blaze of glory. And Lord, I never drew first, but I drew first blood. I'm the one son. Call me Young Gun. You ask about my conscience, and I offer you my soul. You ask if I grow to be a wise man. Well, I ask if I'll grow old. You ask me if I've known love and what it's like to sing songs in the rain. Well, I seen love come, I seen it shot down, I seen it die in vain. Shot down in a blaze of glory. Take me now, but know the truth, 'cause I'm going down in a blaze of glory. Lord, I never drew first, but I drew first blood. I'm the devil's son. Call me Young Gun. Yeah!
Each night I go to bed, I pray the Lord my soul to keep. No, I ain't looking for forgiveness.
Praca postępuje, jak widać. Jest coraz fajniej, wygląda to coraz lepiej. Pogoda się zmieniła znowu. Mieliśmy słoneczko, teraz znowu śnieżek. Godzina 11:50, robota postępuje. Robimy jamę niecałe 2 godziny. Jak to wygląda technicznie, to sami zobaczcie. Robimy takie nacięcia maczetą w śniegu. Wyciągamy takie cegły, takie fragmenty śniegu. Tu robimy prawie takie iglo naokoło. Także Michael tam siedzi w środku z łopatą, z maczetą. Oczywiście się zmieniamy. Wyciąga mi takie kawałki tego śniegu. Ja to wtedy biorę i tutaj buduję ścianę. No jeszcze trochę nam to zajmie.
O, tu już sporo klocków ma narobionych. Michael w szale, kurwa. Michael w szale tworzenia, a właściwie niszczenia. Tworzy i niszczy. Tworzy i niszczy jednocześnie. No ale to są ludzie. Tworzą i niszczą. Mówią, że coś tworzą, ale na dobrą sprawę tworzą to, niszcząc coś innego. Taka jest prawda. Work in progress. Czyli praca w toku. Tak to wygląda w środku. No jeszcze trochę do zrobienia jest na pewno. No ale już jakieś tam efekty widać, nie? Także staramy się cały czas utrzymywać tutaj, jeśli chodzi o sufit, to półkole. Tak, żeby nam się to nie zapadło. Tutaj robimy też takie konstrukcyjne ściany, czyli tu ten element na przykład tego nie usunę, bo to jest element nośny, czyli ja się wbijam tu, to zostawiam, to trzyma ten cały strop. Na zewnątrz czuwa Michael, w razie czego jakby się zawalił strop, no to wyciągam je za giry. Chyba że na przykład ciągnąłbym je za jedną nogę, no to wtedy umieram, no bo prawdopodobnie ta druga noga gdzieś tu grzęźnie, no nie wyciągnie mnie za jedną nogę, musiałbym je wyciągnąć za dwie. No ale takie ryzyko zawodowe, no jak się robi dziury, jamy, to trzeba to wziąć pod uwagę. Tutaj już mamy takie dwie konstrukcje po to, żeby zrobić zadaszenie tego naszego wejścia. Tu jest ta nasza przestrzeń biesiadowa, o której mówiliśmy. Na razie tu jest nieporządek, także nie zwracajcie proszę jeszcze na to uwagi. Zrobimy tutaj porządeczek. Co tam się dzieje w środku? Co tam się dzieje w środku? Mógłbyś tam, Michael, wjechać z kamerą i powiedzieć, proszę cię bardzo, przekazuję pałę.
Tak, oczywiście. A więc mamy tutaj komorę główną, tunel. I teraz, żeby nie robić z tego takiej jednej kopuły, no to zrobiliśmy wnękę tu po prawej stronie na jeden, na bagaż. I z lewej strony wnękę na karimatę i bagaż. Także tutaj będę ja spał i obok będę miał bagaż. Tutaj Jachu wsadzi sobie bagaż i pewnie będzie spał gdzieś tutaj. No tutaj sklepienie mamy w tym miejscu wyższe. Natomiast staramy się jednak tego śniegu podbierać najmniej jak się da, żebyśmy mieli solidną konstrukcję. Ale zobaczcie tutaj te linie.
To jest linia zmrożenia śniegu, czyli najpierw był ten opad tutaj, następnie on się utrzymywał, pewnie się trochę roztopił od słońca, zmroził się i na to padły kolejne warstwy i tych warstw jest ze trzy takich opadł na zamrożone nawierzchnię, także z naszego punktu tutaj widzenia i analiz wynika, że to jest dosyć, dosyć bezpieczna konstrukcja. Myślę, że mamy jeszcze z 1,5 metra, no około na pewno metra wyżej materiału. Także oj. Także tak to wygląda tutaj. No tak, to właśnie chciałem powiedzieć, dziękuję.
Okej, no to widzicie, krótko, jak to wygląda w tej chwili na ten moment. Jest godzina 14:53, jeszcze mamy 2 godziny, 2,5 godziny słońca. Także będziemy pomału wykańczać jamę i przygotowywać się do ogniska i do wieczoru. No, jama śnieżna już prawie gotowa. Z zewnątrz przynajmniej to już przypomina ten kształt docelowy, także niewiele tu się zmieni. W środku jeszcze będę trochę drążył, ale spójrzcie, jak to wygląda w tej chwili. Tu doszedł element maskujący, czyli takie zadaszenie. To jest taka plandeka wojskowa czeskiej armii. Także tu mamy taką przestrzeń biesiadną. Tu można po prostu sobie usiąść. Można nawet stanąć, proszę bardzo. I tu wieczorem będziemy spędzać czas. Człowiek sobie usiądzie. Jest ok. Natomiast w środku jeszcze będziemy troszeczkę pracować. Tak jak widać, są dwa korytarze, lewy i prawy. W lewym Michael, w prawym ja. A wszystko to w takiej śnieżno-górskiej, leśnej scenerii.
Ale zobaczyć, gdzie to jest, kurwa.
Przybiłeś się?
Co? Tak, przebiłem się, no.
Przybiłeś się?
Czy tu jest jeden otwór, tu, tam jest drugi, nad ryjem moim.
Mhm. Także ja tutaj będę spał. Tu muszę jeszcze wybić w suficie otwór wentylacyjny. Gdzieś tutaj, żeby powietrze uchodziło.
Starożytną maczetę znalazłem.
Co?
Starożytną maczetę odkopałem.
Gdzie była?
Tu.
O, to dobrze. Także, którą my tu mamy godzinę? Godzina 15:48. Jamę budujemy od godziny 10, czyli już praktycznie 6 godzin. No zajęło to trochę więcej czasu niż się spodziewaliśmy. No ale to jest jama dla dwóch osób. I jeszcze troszeczkę tutaj pracujemy. Michael robi porządek, no bo dzisiaj jest sobota, dzisiaj to trzeba posprzątać, wiadomo. Dom trzeba posprzątać w sobotę. Tak to wygląda. Widzieliście gdzieś moją piłę? Tam taką długą?
Jeszcze spodniami sobie tam uszczelniłem, żeby mi te borówki nie, materaca nie
Nie przebiły. Tak wygląda jama śnieżna nocą, kiedy szykujemy się już do spania. Tam Michael wchodzi. Godzina 22:10. Kończymy dzisiejszy sobotni wieczór. Ciężki dzień, dużo roboty, ale też trochę godzin przy ognisku, tak żeby się zregenerować. No idziemy spać już, bo jutro wstajemy o 6 rano, lecimy na szlak, lecimy zdobywać Babią Górę. Dobranoc. Rozpoczynamy kolejny dzień naszej wyprawy, naszej przygody. Niedziela rano. Druga noc w terenie, pierwsza noc w jamie śnieżnej.
No i noc w jamie śnieżnej nie należy nigdy do komfortowych. Zawsze jest problem z tym, żeby zmienić pozycję, przełożyć się z brzucha na plecy na przykład, czy gdzieś tam się ruszyć. No w ogóle problem jest z wychodzeniem, jeżeli chcesz na przykład siku. Także lepiej wysikać się przed spaniem i rano jak już wstajesz, to już wstajesz konkretnie. Także co dzisiaj przed nami? No w tej chwili będziemy spożywać pokarmy. Pakujemy nasze plecaczki, takie mniejsze, i udajemy się na wyprawę na Babią Górę.